Tak codziennie w pocie czoła trenują kawalerzyści z 25. Brygady. A do szlifowania formy nie tylko żołnierze. Namawiają znani sportowcy w mundurach, m.in. Marcin Lewandowski, Sofia Ennaoui i Justyna Święty-Ersetic.
Żołnierze sportowcy szlifują formę mimo epidemii. Chociaż treningi przeniosły się do domów i ogródków, niektórzy łączą nawet przyjemne z pożytecznym.
Jak widzicie, lekka siła, siekiera, młot. Muszę sobie z tym poradzić do wieczora.
Od 28 kwietnia do najlepszych sportowców w mundurach dołączyć może każdy.
Już teraz zapraszam Was do akcji Wojskowa Forma Online. Ćwiczcie razem z nami.
Pół godziny wspólnego treningu z taką mistrzynią to nie lada gratka. Szeregowa Alicja Tchórz, wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski i Europy w pływaniu, ma w zanadrzu kilka niespodzianek i podpowie, jak trenować pływanie poza basenem. Do wspólnych ćwiczeń zaprasza też kapral Marcin Lewandowski.
W czasach pandemii oczywiście nie jest łatwo podtrzymać swoją formę, dlatego fajna inicjatywa Ministerstwa Obrony Narodowej, bo rusza nowa akcja Wojskowa Forma Online, ćwicz z nami. Będzie można wykonać z nami, żołnierzami, mistrzami parę różnych fajnych treningów, podtrzymać swoją formę, także zapraszam Was do ćwiczeń, śledźcie nas i bądźcie z nami.
Pod okiem innej biegaczki, szeregowej Sofii Enui, poćwiczymy we wtorek, 5 maja.
Mogę Wam zagwarantować to, że będzie dużo zabawy, dużo rozmaitych ćwiczeń i nie będziecie się z nami nudzili.
Z kolei 2 dni później na trening zaprasza kapral Henryk Szost. I jak na rekordzistę Polski w maratonie przystało, zapowiada niezły wycisk.
Cześć, z tej strony kapral Szost. Już niebawem wraz z pozostałymi żołnierzami będziemy prowadzili dla Was zajęcia, które będziecie mogli później wykorzystać w domu. Dlatego zachęcam Was do wzięcia udziału w akcji Wojskowa Forma Online.
Porady, podpowiedzi i wspólne ćwiczenia także we wtorek 12 maja. Na wspólny trening zaprasza jeden z aniołków Matusińskiego, multimedalistka w sztafecie 4x400 metrów, Justyna Święty-Ersetic.
Cześć, tu szeregowa Justyna Święty-Ersetic. W najbliższym czasie z pozostałymi żołnierzami Wojska Polskiego będziemy dla Was prowadzili zajęcia, na których będziemy Wam starali się pokazać podstawowe, banalne ćwiczenia, które będziecie mogli wykonać później sami w domu. Dlatego zachęcam bardzo gorąco do wzięcia udziału w akcji Wojskowa Forma Online.
I to dopiero początek. A więc wkładamy dresy i zapisujemy. Profil facebookowy Ministerstwa Obrony Narodowej, każdy wtorek i czwartek, godzina 10. Obecność obowiązkowa. Spocznij.
To miała być zwykła stłuczka. Okazało